Siemaneczko widzowie, na następnym odcinku gram z Maćkiem, może trochę go nie będzie słychać, ale będziemy grać dzisiaj w Fortnite. Na komputerze mi się zacina, więc my gramy dziś na telewizorze. Więc
Siemano.
powiedz jeszcze.
Siemano!
No trochę nie będziecie go słychać, ja będę blisko was siedzieć, no bo słabo bo go będzie słychać. Więc zaczynamy. W gotowości bądź. Już.
Widzowie, jak mnie nie słyszycie, to może Michał powiedzie, bo on mnie słyszy. To jak nie będziecie mnie słyszeć, to Michał wam powie. To po Bedwarsach spróbujemy zagrać w Lego Fortnite.
No, to na innym odcinku już. Dziś sobie w Bed Wars na Fortnite gramy. Nie będziecie mnie widzieć. Ja będę czasami wstawać, a czasami nie będzie mnie widać.
I my jeszcze już po tym odcinku będziemy ten. My już pójdziemy na Lego i będziemy tam trochę sobie pogramy.
Dobra, idź. Gdzie ty jesteś?
Tu, za tobą.
To chodź tu.
Ale jeszcze nie!
A.
Za 40 sekund to dopiero.
30, 37, 33, 32, 31. Chodź cały czas obok mnie. Czekamy, widzowie. I pamiętajcie, widzowie, o subskrypcji i łapce w górze.
Już zaczynamy.
Poczekaj, bo nie mogę się ruszyć.
Idziemy do czarnego, do czarnego.
Poczekaj, bo nie mogę się jeszcze ruszyć.
No wiem. Kurde, ława. Ajcuk.
No ile, no?
No to trzeba poczekać.
Wiem, grałem.
A gdzie jest? A tam jesteś. To który kolor bierzemy?
Nie wiem. No, czarny.
Różowy.
Czarny.
Różowy.
Gra się rozpocznie za tyle sekund. Dobra, szybko, chodź tu.
Różowy! A, tutaj się wybiera. Tak.
Skip. Tu na różowy.
Nie mogę znaleźć twojego niku.
Tu!
A tu jest.
Chodź tu.
Ja ciebie wybrałem. O, jesteśmy tylko razem.
Dobra. No i dobrze.
Chodź, kopiemy.
Szybko.
Ty te Bedwarsy grałeś?
No, grałem dzisiaj.
Ale w te czy inne?
No w te. Szybko, bo musimy ochronić łóżko.
Ja głupi. O, jesteśmy z kimś. To jest Swordem.
A, dobra.
Znaczy, że Swordem, Snowdogiem.
Kurna zaby...
O, jesteśmy już sami.
No i dobrze. Co?
Ja musimy obudować ten.
Musimy fortecę zrobić. Ja robię fortecę.
Ja już mam mamy, my taką leciutką fortecę mamy.
No bo... Muszę trochę wykopać drewno. Jak grałem z moim kolegą, no to mieliśmy taką fortecę, mieliśmy tyle drzwi, z 10 drzwi musieliśmy otwierać, żeby przejść do innych graczy. Już? Tak szybko?
Chłopie, ja tutaj jestem podbudowniczy. Co ty robisz?
No, musiałem jakoś się przedostać, no.
No, ale tam są drzwi!
No tak, ale tu były jakby schody.
No, to właśnie nie, muszą być tutaj schody.
Czemu?
No to po prostu sobie zedytuj. I sobie przejdź.
Dobra.
Mamy jednego teammate'a.
Dobra.
Mam pompę.
Dobra. Tyle na razie nam wystarczy.
A czemu tam nie chce się przedostać?
No to idź dalej.
No trzeba iść spokojny.
Kurde, gdzie ja buduję?
Jeszcze nikogo nie ma.
No i dobrze. I widzowie, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze.
No, bo ja... Dobra, mamy... Nie! Sprint mi się Ej, nienawidzę sprintu w tej grze.
Bo ja już akurat w takich momentach, kiedy mam 40 coinów, muszę spaść. Michał, czy ci tak trudno zedytować?
Tak, bo ja tylko...
Ty musisz przycisnąć, ale jest takie coś jak proste edytowanie.
Aha. Drewno.
Tylko że wtedy będziesz musiał sobie wszystkie buildy od nowa zrobić.
Czy drewno? No.
Jakby co, to ja już tam zbudowałem.
Jestem świątecznie ubrany.
Ale
<laughs>
nie mów jak. O! Lama i spawn. A my to potrzebujemy bardzo.
Mhm, dobra.
Ja jestem tu, ale jeszcze nie, bo on zaraz się zrespi. Jest, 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 jest. Mam.
No co to jest? Nie umiem tego edytować.
O, dostałem. Ty musisz mnie chronić. Michał, nie kolapsuj! Dobra, mamy. Ludzie tak byli na mnie uwzięci.
Co tu się dzieje? Jakiś idzie! Trzeba szybko.
Już chcę laserku, 40 laserka dało.
Teraz jestem na maksa zdenerwowany.
O, idzie do nas.
Cały czas będę... Dobra. Edytuj.
No chodź, Michał!
Gdzie ty?
Niszczą nam łóżko! Łóżko nam niszczy.
Kurde, co ja robię? Ja szybko obudowuję. Obudowałem jakoś.
Dobra, zabiłem.
On mnie zabił. Jakoś...
Ty musisz to pilnować.
To odejdź.
Mam 500 drewna. 20. Mam 1 HP w ogóle.
Co? Będę stał w tym łóżku i będę pilnować.
Żebyś się nie ubił. A masz pompę?
No.
No to se kup.
Najgorsze jest to, że to będzie trzeba potem uzbierać te
Coiny.
będzie trzeba to uzbierać.
Ja mam 0 coinów i 0 diamentów.
Trzeba jeden diament. 41. To chodź, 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 masz portal?
Dobra, idę. Nie, bo nie mam diamentów.
No ja nie mogę. Nie chcę kupić.
No tak, ale nie mam tych pieniędzy, coinów.
To nie trzeba coinów.
A, tu. A ja sobie tego. Ja lubię na bliskość.
Mam 300. Tu jest tego.
Ja będę na bliskość.
Ja jestem lepszy. Ja buduję tajną bazę na dole. Bo zawsze jak gram w Bedwarsy, to buduję tajną bazę.
Ach, ta paranoja. Uhu. I teraz sobie kopię drewno. Drewni.
Potrzebujemy 5 diamentów, jeden diament do laserów i 4, żeby uzbierać już żeby mieć już portal. Michał, chodź, idziesz mi pomóc.
Chwila.
Michał, chodź, idziesz mi pomóc. Musimy zbierać diamenty.
Chwila.
Diamenty są tam. My musimy mieć diamenty.
Wiem.
I są. Mamy 6 diamentów, idealnie. Michał!
Co?
Jak spadnę, to co zrobisz? Miałeś mi pomagać. Ale no na szczęście nie musiałeś.
<laughs>
To. To. Mamy już wszystko obudowane, dobrze.
Kurde, ale tego...
Już można zbierać te. Już to można zbierać.
No dobrze, bo mi potrzebne akurat.
Mam jeszcze jeden diament.
Akurat mi to potrzebne. Drzewa trochę i tego trochę.
Dobra. Lasery tu są?
No, kupiłem.
Kurde, zginąłem. Spadłem.
Michał, chodź. Chodź do mnie.
Co?
Masz cegłę i musisz obudować nasze łóżko cegłą.
No. Myślisz, że ja umiem cegłą budować?
No umiesz. Musisz po prostu przekręcić.
I ja.
Idzie do nas, mam to już gdzieś. Jest! 98. 41 white.
Dobra. Idę na górę się budować.
Nie, Michał, ty musisz to obudować, ja nie mogę, bo sobie zmieniłem.
Ale ja nie
Tam na...
Dobra, już rozumiem. A może...
O, odejdź! Michał, ty takim botem jesteś.
No tak, no bo jeszcze się nie nauczyłem cegłą budować.
To jest tam masz napisane. Tam masz napisane, jak masz budowlę, to tam masz napisane, jak przemienić. Michał, ciebie chyba trzeba do szkoły Fortnite'a wysłać.
No.
Jezu, ja muszę w ustawieniach to zrobić, tylko że ja mam już daszek na to, to będę musiał sobie zmienić. To właśnie to budowle, zmienia materiału budowli. O, dawaj no.
Nie wiem, dobra, nie będę tam budować. Sam buduj.
Ale to będzie potrzebne. Dobra, już mam.
Po odcinku muszę się nauczyć budować cegłą.
Powiem ci tyle, masz w ustawieniach.
Czemu? Myślisz, że jest?
Ja tam idę, gdzie pieprz rośnie.
Dobra, już mam.
Mi.
Już nie chcę, oni będą nam wejść tu, tylko że im to zada HP. Kurde, zablokowałam się, super. A już nie. Dobra, w sumie mogę sobie wziąć spację. Tutaj w ogóle spacja jest, ale to 25 koło. O, szturc! Daj masz sztucra. Michał.
Kurde, prawie byłem na ich bazie.
No tak. Michał.
No.
Mam dla ciebie wyzwanie.
Co teraz?
Ale to nie będzie nic takiego. Będziesz musiał siedzieć w bazie i zbierać cegłę.
Zero.
Jak już zbierasz tą cegłę, to po prostu mi powiedz, musimy w gierce i coś pada. Poszłam. Pa, pa. Uważaj, Michał, bo może do nas przyjść jakiś bambik. Michał,
No co?
może do nas jak za chłop jakiś przyjść.
Dobra.
Nie jestem tego pewny, ale widziałem.
Masz cegły w bazie. Rozrzucone.
Dostał. 30 white. Spadłem. On też spadł.
To tak się tu buduje.
Dobra, Michał, gdzie tam cegłę zostawiłeś?
No w bazie.
A tu. To nie jest full cegły.
Nie mam czasu, bo ktoś tu się buduje.
Czyli chcesz, mi pobudowałem całą bazę z cegły?
Tak, ale na razie ktoś się budował do nas. I musiałem zniszczyć.
Zauważ na budowa naszej bazy.
Dobrze.
O Jezu, widzowie, widzowie, ile ja mam tu kopać.
Do skutku.
I pamiętajcie, widzowie, o subskrypcji i łapce w górze.
Już to mówiłeś.
Tak, 300 razy. <laughs>
Nie wiem, kto stawiał tutaj milion, milion schodów.
Nie wiem.
Prawie ty.
Nie.
No bo...
O, już umiem z cegły budować nareszcie. <laughs>
Brawo.
Chyba. <laughs>
No.
A, umiem. O, umiem. Nareszcie.
Michał,
No.
robimy w końcu, możemy zrobić górne piętro.
O kurde.
Co się stało?
Nie, nic.
A my już mamy górne piętro. Czemu my mamy już górne piętro?
What?
Sram. Ty, my już prawie mamy trzecie. Tam masz wejście na górę. Chcesz wejść na górę?
Ja wiem, gdzie jest wejście na górę.
No to proszę mi pokazać.
Tu.
Na górne piętro.
Aha. To jest dolne?
Nie, góra, jeszcze wyżej. Tam gdzie ma...
Nie wiem.
No to patrz, chodź tu, tu i tu.
A tu.
To jest strażnik nasz.
To tu. Co? Wybudowałeś strażnika?
Nie ja, tylko ten chłop zbudował. Ten chłop mocno ogarnia. On jeszcze tutaj zbudował, chłopie. Co ty robisz?
Nie wiem. Dobra, ja to wszystko z cegły robię.
Znaczy, możesz tylko tutaj możesz zrobić tylko tu. Tamtego już nie, nie ma sensu.
Ej, skąd ona ma te podłogi?
Jakie podłogi?
No. O kur...
Tylko to wszystko przemieńmy na cegłę. Bo to nie ma sensu. Oprócz schodów i tego. I dachu.
Mhm. Kurde.
Kurde, ja mam cegłę.
Nie.
No cholera. Dobra, już wszystko. A ty co tutaj robisz?
Co ja tu zrobiłem? <laughs>
Przecież masz pokazane ściana, która?
Wiem, ale ja czasami się mylę.
To się nie myl. Nasz chłop ma mózg. Michał,
No.
byś mógł być tak uprzejmy, nie kolapsuj tego. Co ty robisz? Ja pitole.
Musi być wszystko wyrównane. Pięknie wyrównane. O kurde. <laughs>
Tylko 10 coinów? 40 coinów.
Jaka tu O kurde! Zginąłem!
Czemu?
Bo ktoś mnie zastrzelił. Zemszczę się na tym, kto mnie zastrzelił.
A skąd wiesz?
Niech ten, co mnie zastrzelił, się przyzna.
RPG mi strzelają!
Kurde, wyważyli nam drzwi. Dobra, ewakuacja! Ewakuację robimy, szybko.
Przecież nasze łóżko!
A, no tak! Łóżko nasze. Nie tu.
Trzeba na nich iść.
Jakie tu jest taki labirynt?
Mam snajperkę.
Bo to jest taki labirynt, powiem ci.
Ja znam wszystko, gdzie to jest.
Ja mu...
Oni mają większy.
Ej, co to jest? Barykada taka?
Ty na czym? Na łóżku?
No.
To jest tarcza. Zagrałem te Bedwarsy.
Ale nie robiliśmy takiej tarczy.
RPG-ami strzelają. RPG-ami strzelają, to już po nas.
Już po nas?
No.
Szybko, bo niszczą naszą bazę.
Nie da się nic zrobić teraz. Jest po nas.
Dobra, ja szybko idę kopać. Teraz wszystko to potrzebne drewno i kamień. Kamień mi potrzebny bardzo.
Typ!
Dobra, szybko, lecę.
O, uważnie, dobra. Już po nas. Już każdy tutaj jest u nas.
Nie, jeszcze mnie nie ma. O kurde. Każdy już przejął naszą bazę.
Nasza baza straciła tarczę!
Naprawdę? A była? Jezu, to trzeba...
Chodź! Nie, chodź tu! Strzelają! Nie ma maców!
Muszę wziąć lepszy pistolet.
Nie! Michał, przegramy przez ciebie!
To przez siebie, no ja nic... Kurde, nie w tu! Kurde! Nasza baza już straciła kontrolę. Dobra, ja idę do nich, bo ja
Jesteśmy skończeni.
nie, ja podbuduję się górą i lecę do nich.
Oni cię zobaczą.
Dobra.
Potrzebujemy 40 coinów,
Na co?
żeby zdobyć maskę i tam pójść.
No to już idę teraz tutaj.
Dobra. Ja jakoś to robię. Dobra. Trzymajcie za mnie kciuki.
My trzymamy za ciebie kciuki.
Dobra. Wiesz, co robię?
Już wiem, że mamy 40 coinów.
Dobra, idę dołem. Idę dołem. No kurde, rozwalili!
Nie, nie mów.
Dobra. Inaczej to zrobimy. Kopię dalej. Biorę drewno. Dobra, biorę pistolet. Dobra, wszystko, dobra. Idę dołem. Idę dołem.
My już łóżka nie mamy.
Co?
No widzisz, karta.
Dobra, po mnie. Ktoś ma Dobra, po nas.
Ej, nie dobra, to są jakie bambiki. Aha, dobra.
Dobra, idziemy do lobby.
Odcinka.
Idziemy do lobby.
Odcinka. Bo mega, mega będziemy nagrywać teraz.
Chodź. No. Dobrze, widzowie, widzimy się w następnym odcinku, który będzie Fortnite Lego. Na razie.